Laboratorium Dialogu o relacjach, konfliktach i komunikacji.
Agnieszka Stein.
Ewa Hajduk-Kasprowicz. Cześć.
Cześć.
Dzisiaj w tym Laboratorium Dialogu już siedemnastym będziemy rozmawiać o odmawianiu dalej. Zaczęłyśmy rozmawiać na Laboratorium Konfliktu.
Zaczęłyśmy od pytań i odpowiedzi na nie i myślimy, że jeszcze są różne rzeczy, o których można więcej pogadać.
Tak, tak. I merytorycznie dzisiaj bardziej chciałyśmy o tym odmawianiu, ale zacznijmy.
To wtedy też było merytorycznie.
Bardzo było merytorycznie, tak, ale dzisiaj jakby bardziej, mam wrażenie, że jest większa struktura trochę w dzisiejszym odcinku.
<laughs>
I chciałabym zacząć od scenki, którą nagrałyśmy o ćwiczeniu odmawiania.
Tak, bo mam takie przekonanie, mamy, że jak jest trudno z odmawianiem, to że w ogóle warto potrenować i poćwiczyć.
Mhm.
I do tego, żeby ćwiczyć odmawianie, nie trzeba tego robić w takich życiowych, żywych sytuacjach, w których to jest właśnie trudne. Można to zrobić z drugą osobą trochę w formie zabawy, bo myślę sobie, że to, że to jest rodzaj zabawy, to co też myśmy zrobiły.
Mhm. Tak, tak, to jest zabawa.
Można to zrobić na nieprawdziwych sytuacjach.
Mhm.
Można pozwolić sobie na takie zachowania, które trudno jest nam sobie pozwolić w stosunku do ludzi, którzy no, nie biorą udziału w ćwiczeniu, dlatego że wiemy, że to jest ćwiczenie, że wiemy, że to jest zabawa, wiemy, że druga osoba sobie z tym poradzi, która z nami ćwiczy.
Mhm.
Myślę sobie, że możemy się nawet umówić na to, że jak komuś się zrobi trudno, to po prostu zrobimy przerwę.
Tak, ale generalnie to też y, pomaga po prostu mówić nie bez zastanawiania się, czy ja się tak naprawdę bym mogła na to zgodzić, czy nie. Tylko trzymać się tego, że teraz ćwiczę odmawianie.
Że moim zadaniem jest nie zgodzić się.
Tak, tak. I moim zadaniem jest y, jakby poradzenie sobie tak w tej sytuacji właśnie, żeby się nie zgodzić.
Tak, ja chcę też powiedzieć, że to ćwiczenie warto, żeby trwało dużo dłużej albo było powtarzane wiele razy, bo to, co myśmy zrobiły, to była jakaś próbeczka.
Aha. Mhm.
Ciekawa też jestem, jak Ci było w tym ćwiczeniu.
Wiesz co, y, miałam tak, że y, prośbę, którą do mnie wystosowałaś o bluzkę, to jest tak, żebym powiedziała, pewnie spoko, mam jeszcze sześć, chcesz? <laughs> Więc to było takie trochę, że musiałam się przestawić, nie? Na to, żeby właśnie trzymać się tego odmawiania i na początku tak trochę było mniej pewnie, ale potem już jak się osadziłam w tym, że jestem tak zdecydowana, że nie chcę ci pożyczyć tej bluzki, to było to łatwiejsze.
Że nie.
A jak tobie było?
Mhm.
Wiesz co, no to, że cały czas to było takie nie na poważnie i trochę zabawa i trochę się można było powygłupiać i można było powiedzieć takie rzeczy, co jakoś nawet się nie musiałam zastanawiać, czy to, co powiem, to jakoś będzie ci pasować, czy ci nie będzie pasować, jak sobie z tym poradzisz, no bo trochę to jest właśnie ćwiczenie na tym polega, polega, że, że można to zrobić, więc to ułatwia, ułatwia szukanie w ogóle różnych słów, które można w tej sytuacji powiedzieć.
Mhm. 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 Mhm.
Mi się wydaje, że ułatwia też takie eksperymentowanie, czyli a spróbuję, co będzie, jak powiem to i to.
Jak powiesz to? Mhm.
No.
Jak ćwiczyłyśmy to odmawianie, to dla mnie zdanie, które szczególnie mi zrobiło jakoś, to było, ale czy ty możesz usłyszeć, że nie, że się już nie zgodziłam, czy ty usłyszałaś to?
Mhm.
I to było takie, wiesz, takie, no dobra, ale to usłyszałaś czy nie usłyszałaś, nie?
No.
I, i trudno mi było wtedy znaleźć jakiś kolejny argument na to.
To jest też takie narzędzie trochę przejścia do metapoziomu, nie?
Mhm.
Czyli już nie rozmawiam o tej, o, nie rozmawiam o tej prośbie, o tym mieszkaniu, tylko rozmawiam o rozmowie.
Tak, o tym, czy faktycznie komunikaty i intencje przechodzą z jednego, z jednej osoby na drugą.
Tak, tak, tak. Nie? Że mogę powiedzieć, hej, chciałabym o tym rozmawiać trochę inaczej, w taki sposób, że jak ja ci, jak się mnie pytasz i ja ci odpowiadam, to chcę, żebyś słyszała, co ci odpowiedziałam, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Albo czy cię interesuje moja odpowiedź, czy ciebie interesuje tylko to, że właśnie, że chcesz usłyszeć tak, nie?
Mhm. Tak.
Więc myślę sobie, że tu są różne, różne opcje właśnie skorzystania z takiego narzędzia, trochę przejścia do rozmawiania o tym, co się dzieje w tej rozmowie.
Tak.
Ale chcę powiedzieć też, że jest taka wersja tego ćwiczenia odmawiania, w której po prostu się mówi tylko nie. Trochę jak, trochę jak pomidor.
I nic więcej. Mhm.
Nie? Nie wiem.
Tak, to też jest, i też robiłam to ćwiczenie i też bardzo <laughs> polecam, bo no, ono daje w ogóle więcej takiej przestrzeni w, w tym, żeby to słowo przechodziło przez gardło, nie? Że po prostu, no jak się to odpowiednio dużo razy powie, to jest po prostu łatwiej później trzymać się tych swoich granic.
Jest, jest też taka